Trwa ogólnonarodowa sprawa pod tytułem Znajdź mi pracę za duże pieniądze. No i już wiadomo było, że Szymon Hołownia, który zmęczył się był marszałkowaniem, no i tam oczywiście się targuje i odda, nie odda, no pewnie odda, bo Włodek tam przebiera nóżkami, żeby też trochę tam pobył sobie tym marszałkiem. No i okazało się, że Szymon nie jest jedyny, który przechodzi z showbizu do tego innego bizu, show też zresztą, bo ONZ chyba raczej go nie przygarnie, ale zaczął dusić przez swoich znajomych dziennikarzy, że może by tak został ambasadorem w USA, bo ambasador w USA to też jest fajna fucha. A jeżeli jeszcze kolega, chyba prezydent, mu podpisze, a mu podpisze, że nie byłby tam kierownikiem, tylko jednak ambasadorem, to byłoby całkiem fajnie. A tu gruchnęła znienacka wieść, że małżeństwo Dudów, czyli Andrzej Sebastian oraz pani Kornhauser, Agata Dudowa, również szukają roboty. <laughs> Mało tego, znaleźli robotę. Nie patrz w dal, wal po szmal. Jakże to piękne powiedzenie jest, ale muszę oczywiście okiem nieuzbrojonym zerknąć mędrców, szkiełko i oko Oczkosia nieuzbrojone. Przyjrzymy się teraz, jakie są przepływy kasy szmalu, money for nothing. Jestem Mirkiem Oczkosiem, to jest kanał Mirosław Oczkoś Oficjalnie. Bardzo serdecznie zapraszam do subskrybowania, lajkowania i podawania dalej, ale też proszę Was o pytania. Będę odpowiadał na każde pytanie, chociaż pewnie na nie każde pytanie znam odpowiedź. W związku z tym rachu ciachu, rachu ciachu, zaczynamy.